W tym filmie opowiem o butach marki Nike modelu Pegasus Turbo. Opowiem o budowie tego buta, o tym, jakie jednostki treningowe w nim wykonałem, no i na koniec dam moją subiektywną opinię. Także zapraszam do oglądania. Zacznę od budowy tego buta, a na pierwszy ogień pójdzie materiałowa cholewka, która wykonana jest w formie skarpety i bardzo dobrze dopasowuje się do stopy. Jeżeli chodzi o zapiętek, to mamy tutaj taką gąbkę, która wspomaga stabilizację stopy w bucie. Następnie omówię podeszwę. Podeszwa wykonana jest w głównej mierze z pianki ZoomX, która stosowana jest w takich butach jak Nike Alpha Fly lub Vaporfly. Są to startowe modele od firmy Nike. Jeżeli chodzi jeszcze o podeszwę, to tu wartym wspomnienia są takie dziurki, które są charakterystyczne dla tego obuwia i ja przyznam, że z początku myślałem, że jest to jakiś uszkodzony model, ale wygooglowałem szybko w internecie i widziałem, że tak musi być. Wyczytałem też również, że ma to podkreślić charakter tego buta. Nie wiem, co w tym jest takiego charakterystycznego, że są dziurawe, jaki był zamysł, no ale w innych butach czegoś takiego nie spotkacie. Jeżeli chodzi o podeszwę, no to ma ona dosyć agresywny bieżnik, ale to bardzo dobrze, bo sprawdza się na każdym rodzaju nawierzchni, czy to na tartanie, czy na jakichś szutrowych ścieżkach, czy też na mokrym asfalcie. Różnica między piętą a palcami, czyli tak zwany drop, to 10 mm. But w moim rozmiarze 43 waży 250 gram i jest on dosyć lekki. Jeżeli chodzi o amortyzację, no to w mojej ocenie jest ona mocno średnia i raczej te buty są przeznaczone dla osób o niższej masie ciała. Co mam na myśli niższa masa ciała? Osobom poniżej 80 kg. To wszystko, jeżeli chodzi o budowę i charakterystykę. Teraz opowiem, jakie treningi w nich wykonałem. A były to treningi każdego przekroju. Były to długie wybiegania w granicach 20 km, były to biegi ciągłe, szybsze, były to szybkie interwały, były to podbiegi. Moje tempa biegów są w granicach 5,45, nawet szybkie interwały biegałem do 3,50. I teraz tak, jeżeli mam być szczery, to ten but ani mi nie pomagał, ani mi nie zaszkodził. Moim zdaniem nazwa turbo w tych butach to tylko pusty frazes. Buty w żaden sposób nie pomagają się rozpędzać, nie oddają jakoś tej wkładanej energii. Nie czułem tu żadnego wsparcia, ale tak jak mówię, te buty też mi w żaden sposób nie przeszkadzały. Określiłbym je jako mocno uniwersalne buty.
I teraz podsumowując, ja zapłaciłem za nie 250 zł, kupiłem je w outlecie Nike i jestem zadowolony, no bo cena naprawdę jest adekwatna, ale jeżeli kupiłbym je w pełnej cenie, czyli tam od 500 do 750 zł nawet można było taką cenę spotkać, to nie byłbym zadowolony, bo uważam, że można znaleźć buty dużo lepsze, albo bardziej dynamiczne, albo bardziej amortyzujące. I na koniec, czy bym je polecił? Jeżeli mam być szczery, to jak to się znajdzie w cenie 250 zł, to jak najbardziej. W pełnej cenie, czyli tam od 500 do 750 zł, nie ma sensu, bo uważam, że można znaleźć coś lepszego. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych butów, zapraszam do komentarzy. Jeżeli podobał Wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę. Miło będzie, jak zostawicie też subskrypcję. A już niebawem na moim kanale pojawi się recenzja z moich startówek, czyli Saucony Endorphin Speed 4. Także zapraszam do subskrybowania. No i co? I miłego biegania życzę.